Witajcie na rynku w zagranicy. W Holandii jestem, jak widzicie. O, ten. Dobra. I tyle tego urlopu. I do zobaczenia później. Ale zęby. Dziękuję za wszystkich życzenia urodzinowe. Pozdrawiam. Bardzo, że dziękuję za pamięć i ogólnie, że pamiętaliście o moich urodzinach i ogólnie i widzimy się później. Jeszcze raz dziękuję wszystkim moim znajomym i przyjaciołom i rodzinom. Pozdrawiam. Witajcie z Berlina, nie, Dortmundu, sorry, w Niemcach. Jestem, się pokazuję na rynku, jestem. Szybki ten i do zobaczenia wkrótce. Pa!